Dzień dobry, siemanko, dzień dobry, siemanko, dzień dobry, siemanko.
Siema.
Siemanko.
<laughs> Dawajcie
To wiesz.
Y, jakie...
Duke O D F, co?
Gdzie to jest?
A który to jest?
Na D. Duke O D F.
Dukę. A, chyba widziałem.
Duke Def?
To jest chyba drugie.
Tak, drugie, no.
No, ja, ja wziąłem Duke'a.
Dawajcie. Będzie ramowane.
Tak, dziku, o, o, oskamowałeś mnie.
<laughs> Czemu?
Chyba na tego Duke'a. Nie wiem, myślę, że ty nie wziąłeś.
Z ramowaniem, czy nie?
No zramowałem, zramowałem.
Ta, z ramowaniem.
Dobra, <laughs> i to będzie dobre do ramowania.
Ale na pierwszej osobie to nic nie będzie widać, to tylko trzecia.
Tak.
Mam nadzieję, że nic takiego, co nas na dłuższy czas zatrzyma nie będzie.
Kto jeździ pierwszy wyścig na pierwszej osobie? A mi bus nie zadziałał, halo.
Ha, ha, ha. Boże, kto wolno się rozpędza.
Meny.
No i to jest kloc.
O!
Co, Siku? Co?
Jak porobił?
<laughs> I to spadli, no. Kurczę. Gdybym jeszcze punkt złapał. W poprzednim wyścigu tak cały czas próbowałem.
Porobił tym wallride'em.
Chciałem tak zrobić w poprzednim.
Ty to patrz na dziku sobie.
Ale gdyby ten, gdybym złapał jeszcze punkt. Weźcie się wywróćcie, co?
Nie, to, to się lepiej gra, w le więcej gra, graczy, jak tam jest tam ta ósemka, że tam się można zderzać.
<laughs>
<laughs> Gdzie ósemka? To chyba jest więcej tych. Czy...
Nie, to, to takie skrzyżowanie, gdzie się można zderzać.
A faktycznie ósemka, no. Ej, ale wypchnijcie się, panowie, bo chcę dogonić was, też pospychać się.
On nie może mnie dogonić. O, dogoni mnie.
Biernat. Co? Jak ty się utrzymałeś?
Czemu to masz nagle inny kolor?
Nie, ja, ja jestem cały czas brązowy.
Kurczę. Chciałem w was wjechać i straciłem na tym.
O.
Co wybuch? Na dziku.
Nie, chciałem w was wjechać i w złą stronę pojechałem.
Jak to inne kolory? Ja, ja, ja jestem brązowy cały czas.
U mnie...
Jestem, bro, jestem brązowy <laughs> cały czas.
Ty! U mnie na zobaczył byłeś czarny, teraz jesteś brązowy i później byłeś czarny, znowu teraz jesteś brązowy.
Biernat, co ty brałeś? Zderzycie się.
Oj.
<laughs> Ja czekam, aż ktoś z kimś się zderzy.
Dziku. Prawie. Ja właśnie tak, tak się obawiałem, czy ja w ciebie wjadę, czy nie.
Teraz trzecie okrążenie.
O, teraz?
Nie.
Dziku? Dziku!
Nie, nie zdążyłem.
Ty, pierwszy będę może. Pierwszy raz w historii wyścigu. Ej, nie, dobra, Dziku, ja, ja, jak będę pierwszy, to proszę ten odcinek nazwać jakoś historycznie.
Jest!
<laughs> Jest!
Jest!
Nie, dobra!
Udało się.
Raka masz! Dobra, masz raka.
<laughs>
Nie lubię cię.
Dzięki, Dziku. A ja cię właśnie nie lubię.
Spoko, stary. <laughs> I to doganiam się, elo.
Czy może go dogonisz, ale w okrążeniach nie.
Nie wiem, Dziku, ja, ja, ja sobie próbuję jakoś auto przez menu naprawić, ale nie potrafię opcji znaleźć. No to zwolniłem. Sadgę. Ale nie, Dziku, tak się nie robi, okej? To było niekoleżeńskie.
A to był niechcący.
Jak to niechcący, gościu, to było wymierzone.
No ale... To nie, mi, mi się serio przykro zrobiło, jak już pierwszy raz przez dwieście odcinków będę pierwszy, a tu jednak nie.
Jakie dwieście? Z dziesięć, piętnaście, dwadzieścia może.
No właśnie. A nie przez wszystkie odcinki graczy, jakie były.
Wyścigi graczy. <laughs> Czekaj, bo coś chciałem powiedzieć, zapomniałem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, przedostatnie kółko. Tylko czy tylko nie miałeś tego i to?
Prawie.
Bo się tak właśnie patrzę, że ty jesteś... No? Czyli już praktycznie nie będzie szans, żeby się zderzyć teraz.
Dziku!
No?
Bo cię zaraz... Bo cię zaraz zdejmę z S M G.
Nie.
Tak. Nie, ci to nie!
<laughs>
Nie! Nie, dobra, nie!
Tylko, tylko zrzuciłeś?
Nie!
Poczekam, jedź już, jedź. <laughs> Ale coś będziesz wyrzucany za chwilę.
Bo ty masz mój cień!
Nie!
Nie, dobra.
No to moja ocenka to jest siódemka. Fajne.
Ok. Nie, nie chcę być trzeci, naprawdę.
O! O! Meta, meta, meta!
Dawaj, dziku, dawaj, dawaj, dawaj.
O!
Nie będzie, to nie będzie.
Jest!
Nie.
Jest.
Nie, dobra. Nie gram z wami.
Moja ocenka cztery.
Nie lubię was.
Albo pięć. O, pięć będzie dobre.
Ej, siódemka, fajne.
Ech.
Bo byłem pierwszy.
<laughs> Dziękujemy za oglądanie. Po raz kolejny. I do kolejnego odcinka. Cześć.